Dzień dobry. To jest Gosia. Jest z nami dzisiaj gość specjalny Tomek. A tak wygląda okolica
Dzisiaj wydry są z lisem.
w kurniku. <laughs> Mamy trzy punkty i kalibrujemy się, bo pobiegłem za bardzo w prawo. No i to jest ona. I tu jesteśmy już na właściwy.
Tak?
Tak.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Zabraliśmy Tomka w krzaki. Albo to Tomek zabrał nas, bo w sumie prowadzi.
Eee, w piachu powstałeś i tak to się kończy. A my jesteśmy na punkcie pięćdziesiąt osiem i biegniemy dalej. Najgorsze to jest, jak nie znajdujemy punktów, tak?
Mhm.
A najlepsze, jak znajdujemy. Ale to nie jest nic odkrywczego, to nie jest konkurs. Idziemy do Grabianki.
Jesteśmy w połowie trasy. Przed nami dużo biegania.
To się ładnie uśmiechaj.
Jak się, Gosiu, bawisz?
Bawię się wspaniale.
To da. Jest super.
Tomek? <laughs> A daleko jeszcze. Także bardzo ładnie, chyba wiemy, gdzie biegniemy. Trochę błędów, a trochę pozytywnych zaskoczeń. dwadzieścia pięć kilometrów za nami, jeszcze z czterdzieści przed nami. Wszystko w normie.
W wariancie optymistycznym.
Tak.
Biegową na świeżaka, a potem i tak powoli błądzisz po lesie, czy nie jest lepszą strategią.
I tu jak zawsze zostawiamy.
Bo wtedy i tak masz małe tempo, i tak dużo chodzisz. A teraz już masz trzy dychy w nogach. Jeszcze
Jesteśmy bardzo daleko i
O, jak dobrze.
dwieście trzy.
Tak. Słuchajcie, trzeba dokończyć, trzeba wodę kupić.
musimy zdobyć wodę.
Ja jestem odwodniona, ale oszczędzam.
Właśnie nie stoimy tu.
<laughs> E, dobra, słuchajcie, plan, plan, plan. Taka wieża widokowa.
Ja muszę jeszcze ten buta zdjąć, bo jakiś kamień.
No i powoli kończymy. Jesteśmy tu. Musimy dojść tu do Osiecka. Jak, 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 jak się czujemy? Tu proszę pokazać piękne grafiki. Podbiliśmy ostatni punkt i wracamy na przełaj. Jest ciężko, ale bawimy się oczywiście świetnie. Nasze nogi się bawią troszkę mniej świetnie. Ale co tam, jest piękna wiosna. No i dotarliśmy. A my już dawno w bazie.
Pierwszy. Dzięki. A.
O, czekaj. O, o.
No.
Było wspaniale.
Dzięki.